Kambodży, z Phnom Penh w imieniu swoim i w imieniu Mies, która jeszcze po polsku nie mówi, ale myślę, że stosunkowo szybko się nauczy i angielskiego, i, i polskiego. Natomiast dzisiaj chciałbym Wam przedstawić początek rewolucji, początek rewolucji biznesowej. Mies będzie jedną z pierwszych, którzy, które tę rewolucję pomogą nam tutaj na miejscu wdrożyć. <laughs> Okej, dziękuję. Na razie.
Piotr Tymochowicz zapewniał, że dziewczyna jest pełnoletnia, a wątpiącym w ten fakt dziennikarzom zarzucił psychozę pedofilii.
No, on miał różne kobiety w różnym wieku.
Czy jesteście Państwo pewni, że możecie wykluczyć, że ta sprawa nie jest po prostu prowokacją wobec Piotra T?
Nic na to nie wskazuje, ażeby, ażeby była prowokacją z czyjej strony. Pan Piotr nie wskazuje konkretnych osób. Bo może powiem coś więcej, ale to dla Państwa też może będzie w jakiś sposób, sposób informacja. Najwyżej się naraży na jakiś proces, ale <laughs> do odważnych świat należy. Na tych nośnikach informatycznych były zamieszczone nie tylko treści pornograficzne z udziałem osób małoletnich, ale również treści pornograficzne z udziałem Piotra T. Nie mówię, że został małoletnią, natomiast z, z zapisu tego nagrania wynika, iż pan Piotr T. był osobą rejestrującą.
W tym samym czasie dochodziło do rejestracji y, tych filmów, co, y, co plików z treściami pedofilskimi?
Nie w tych samych dniach, ale w podobnych datach były zapisywane treści pornograficzne z udziałem pana Piotra T., jak również treści pornograficzne z udziałem osób małoletnich. W tym samym czasie były wgrywane pliki, które personalnie identyfikowały Piotra T. Chodzi tutaj o takie pliki, które zawierały wizy, bilety lotnicze, jak również zdjęcia ze znanymi, ze znanym politykiem, na którym również był widoczny Piotr T. Pliki te były umieszczane w tych samych dniach, w których były zamieszczane i godzinach, w których były zamieszczane treści pornograficzne z udziałem osób małoletnich.
I z tego wynikałoby, że w tym czasie to on y, był w posiadaniu tych nośników.
Wnioski wydają się być logiczne.
Zastanawiam się, czy ktoś mógł być rzeczywiście aż tak naiwny, żeby trzymać na swoim laptopie czy też pendrive'ach, y, choćby skasowanych, y, kilka tysięcy plików, nie pozbywając się ich na zawsze, na przykład wyrzucając te pendrive.
Pytanie, czy ktoś te kilka tysięcy plików mógł podrzucić jednej osobie. I jeżeli było to podrzucane w okresie od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące siedemnastego roku, to czy ta osoba nie była się w stanie zorientować?